Dzisiaj chciałem Wam powiedzieć informację na temat ceny nieruchomości, jakie obecnie obserwujemy. Mamy teraz maj 2021 roku i to, co obserwujemy na rynku, to wzrost cen dla małych mieszkań. To są kawalerki i małe mieszkania dwupokojowe i ten wzrost jest nawet kilka procent, patrząc na początek roku i obecny okres, w którym jesteśmy. I również co obserwujemy, to tak naprawdę spadek liczby ogłoszeń, która jest dostępna na rynku, co naturalnie mówiąc prawo popytu i podaży powoduje, że po prostu ceny rosną. I jeśli obserwujemy te ceny nawet od 2,5 roku, to teraz jeśli chodzi o Poznań, to mamy tak naprawdę najwyższe ceny dla małych mieszkań, jeśli chodzi o ceny ofertowe.